Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zajmiemy się tworzeniem mapy do naszej gry RPG oraz pokazaniem, jak działa program Tiled, który służy właśnie do tworzenia map specjalnie dla libgdx. Więc nie przedłużając, zaczynamy. A więc przechodzimy teraz na naszą przeglądarkę na stronę mapeditor.org. Stąd możemy pobrać nasz program, który służy do edytowania naszej mapy do gry. Więc klikamy tutaj na Download on itch.io. No i podam wam ten link tutaj w opisie, żebyście mogli łatwo pobrać sobie właśnie Tiled. Klikamy Download i klikamy tutaj No thanks, just take me to Downloads. Teraz możemy sobie kliknąć tutaj Tiled Installer. Wybieracie pod w zasadzie, jaki system macie. A więc jesteśmy już w naszym instalatorze, gdzie klikamy Next. Akceptujemy oczywiście tutaj naszą licencję GNU. Klikamy Next. Wybieramy sobie ścieżkę, gdzie chcemy, żeby to było zapisane. Klikamy Next. No i Install. No i teraz możemy sobie kliknąć Finish. A więc przechodzimy do naszej aplikacji Tiled, gdzie klikamy New Project. Nazwiemy sobie ją po prostu gra RPG na przykład. To i tak nie jest jakoś specjalnie ważne. Klikamy sobie nowa mapa. No i mamy tutaj orientację. Orientacja ortogonalna, czyli taka w zasadzie jak mamy kamerę. Potem mamy format warstw kafelków. Wybierzmy sobie Base 64, skompresowany. Kolejność renderowania kafelków zostawmy taka, jaka jest. No i mamy tutaj szerokość mapy. Dajmy sobie po prostu mapę, uznajmy 50, albo dajmy po prostu 100 już nawet. 100 na 100. Szerokość kafelka dajmy 32, bo gdy na przykład chcielibyśmy sobie uruchomić jakiś program do edycji grafiki, na przykład tutaj Gimpa, to będziemy musieli stworzyć kafelek, który ma ogólnie szerokość 32 i wysokość 32. I taki kafelek można tutaj wejść. Więc będziemy ogólnie tutaj rysować na tym kafelku cokolwiek. Na przykład możemy coś takiego i to może być kafelek. Przechodząc tutaj typowo do Tiled, klikamy sobie właśnie tak jak jest oraz klikamy OK. Takim oto sposobem wygenerowaliśmy naszą mapę. Oczywiście jeszcze nic nie możemy rysować, ponieważ nie mamy kafelków, więc przejdziemy teraz do ich narysowania.
A więc zrobiliśmy już nasz zestaw kafelków, który oczywiście umieściliśmy w folderze Assets w naszej grze. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj wszystko, co ogólnie mamy w naszym projekcie i w folderze Assets umieszczamy właśnie nasz pliczek. To jest ten pliczek, który właśnie wykonywałem w Gimpie, żeby zrobić wam jakieś tam proste w zasadzie tekstury. Możecie go nazwać jak chcecie. Ważne, żeby był na przykład w formacie PNG. To też jest bardzo fajne, bo możecie potem na przykład dodawać jakieś obiekty typu drzewa. Ale to zrobimy później. Na razie zrobimy sobie taką podstawową mapę. Więc tak, żeby ogólnie pobrać nasz zestaw kafelków, klikamy tutaj nowy zestaw kafelków. Nazywamy go na przykład tileset, uznajmy. No i teraz dajemy źródło. No i sobie przeglądamy. No i wybieramy nasz plik, który jest nam potrzebny. No i tak, jeżeli chodzi o szerokość kafelka, tak jak mówiłem, ustawiliśmy sobie 32 piksele.
Tutaj marginesów nie mamy praktycznie, no i nic. Więc tak, zapisujemy jako, no i tileset. Oczywiście ten zestaw tileset musimy zapisać sobie w naszym folderze z projektem. A więc jesteśmy już w naszym folderze. No i teraz musimy sobie właśnie ten zestaw tutaj otóż zapisać. Klikamy zapisz. I takim oto sposobem pokazały nam się kafelki, które są teraz idealnie podzielone. Jak możecie zauważyć, zrobiłem tutaj kilka kafelków, takich jak po prostu ścieżka, woda, no i trawa. To jest takie podstawowe według mnie, żeby zrobić to na początek. Potem na przykład będziemy dodać sobie drzewka i takie inne, ale to za chwilę. Oczywiście ustawimy sobie od razu kolizję na naszą wodę, żeby to ogólnie wykonać. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj po prawej oto taki kafelek. Jak klikniemy Ctrl, no to nam będzie się przybliżać. No i teraz klikamy tutaj, w taki jakby, nie wiem co to jest, kwadracik z kółeczkiem, coś tego typu. No i tutaj po prawej pokaże nam się to otóż takie okienko. Wybieramy sobie po prostu, w jaki otóż sposób ma wykrywana być kolizja. Ja sobie użyję po prostu tutaj kwadracika zwykłego. No i przez to mamy otóż taki kwadracik. Robimy tak ze wszystkimi tymi polami. A więc jak wykonaliśmy kolizję, zróbmy sobie także do otóż tych czterech kafelków. A więc teraz, żeby nam ułatwić sobie pracę, możemy wybrać sobie otóż taki tutaj kwadracik. Wtedy nam pokaże się takie okienko jak Terrain Sets. Klikamy sobie plusik oraz New Corner Sets. Nazwijmy sobie po prostu to jakiś, nie wiem, teren, uznajmy. No i tutaj możemy sobie wybrać tereny. Na początku nazwijmy sobie pierwsze water, a drugie zróbmy sobie tutaj klikając jakby tutaj taki coś. Nazwijmy sobie ground. Dobrze. Teraz na przykład wybierając water, jak możecie zauważyć, mamy coś takiego, co można nam się posłużyć, żeby edytować nasze jakby cornery. Teraz na przykład, jakbyśmy chcieli sobie wybrać wodę, to nie jest to nic prostszego, gdyż zaznaczamy sobie otóż taki sposób. Tutaj możemy po prostu kliknąć, a tutaj przytrzymując przejeżdżamy. No i takim oto sposobem utworzyliśmy nasz pierwszy teren, water. Oczywiście musimy jeszcze użyć tego bloczku, tak samo zaznaczamy tylko w tą stronę.
Więc teraz, jak jesteśmy już tutaj, możemy kliknąć sobie Terrain Sets, mamy tutaj teren i na przykład ground, a czyli bardziej water. No i teraz na przykład, jakbyśmy chcieli coś narysować klikając Ctrl, to nam się powiększy, bo jak widzicie, tutaj mamy takie małe coś, taki mały jakby zbiorniczek wodny, ale to nie chcemy tego. Możemy też od razu kliknąć Ctrl, nam się takie coś utworzy, że będziemy mogli takie większe, pełne zbiorniki tworzyć. No i to bardzo według mnie usprawnia pracę. Ground nam jeszcze nie działa, bo nie mamy nic wybrane, ale za chwilę to się zmieni, więc wchodzimy teraz w Tile Sets. No i wybieramy sobie Ground. No i robimy tutaj analogicznie, zaznaczamy sobie jakby tylko ziemię. No a tutaj tylko te pola, których potrzebujemy. No i oczywiście cały pełny. I takim oto sposobem utworzyliśmy sobie kilka terenów, które byśmy chcieli po prostu tworzyć w naszej grze. Teraz jak sobie na przykład weźmiemy ground, to wtedy będziemy mogli sobie tworzyć różne ścieżki. No i sądzę, że to jest naprawdę bardzo fajne i przydatne. Ale dobrze. Przechodząc dalej, to możemy sobie teraz na przykład usunąć po prostu warstwę. Zrobimy sobie nową, warstwa kafelków. Nazwijmy sobie ją po prostu trawa. Albo grass, żeby już było tak spójnie po angielsku. No i sobie po prostu weźmy teraz zestawy kafelków, wybierzmy sobie trawę. No i mamy taki jakby kubeczek. No jak możecie zauważyć, wypełni nam to wszystko naszą trawą. Więc sobie tak po prostu zróbmy. No i teraz na przykład utwórzmy sobie kolejną warstwę o nazwie Water. Weźmy sobie w Terrain Sets, Water, no utwórzmy sobie jakiś tam strumyk, który tak płynie. I teraz jak możecie nawet zauważyć, jakbyśmy chcieli coś dołożyć, to od razu nam się tworzy takie jakby łączenie, więc sądzę, że to jest mega fajne. Teraz możemy sobie dać ground, no i na przykład sobie zrobić jakąś tam ścieżeczkę. Oto w taki otóż sposób. No i jak możecie zauważyć, jest tutaj taka jakby dziwna ścieżka. O, jeszcze. Jak klikniemy sobie Ctrl i Shift, bo jak odklikniemy Ctrl, to będzie takie jakby takie no, dziwne takie ścieżki bardzo małe, więc sobie przytrzymajmy. Jak klikniemy Shift, możemy sobie tworzyć otóż takie jakby rozgałęzienia fajne, więc sobie na przykład zróbmy tutaj. Okej, no i teraz tak patrząc w sumie no spoko, jest jakby taki teren zrobiony, wszystko fajnie, ale czegoś tutaj brakuje. Według mnie brakuje tutaj drzew, ogólnie jakichś takich bardziej, takich jakby bardziej obiektów, więc nie przedłużając, przechodzimy do naszego gimpa i będziemy dalej coś tworzyć.
A więc przechodzimy teraz do naszego pliku. Jak możecie zauważyć, w międzyczasie usunąłem sobie po prostu ścieżki, ponieważ uznałem, że nam się w ogóle nie przydadzą. No i jak możecie zauważyć, mamy tutaj nasze właśnie drzewka. Żeby ogólnie z nich skorzystać, zrobimy sobie nową warstwę, klikamy nowa warstwa, nowa warstwa kafelków, nazywamy to po prostu trees. No i teraz sobie wybieramy tutaj drzewko, klikając Shift, wtedy zaznaczymy kilka jakby pól, no i takim oto sposobem możemy sobie po prostu je gdziekolwiek rysować. Ja sobie tutaj chwilę porysuję, no i wy będziecie mieć po prostu to przyspieszone. Ok, więc już stworzyłem ogólnie naszą mapę z tymi drzewkami. No i jak możecie zauważyć, są one i wyglądają dosyć dobrze. Przez to, że utworzyliśmy ogólnie nową warstwę, mogliśmy właśnie skorzystać z przezroczystości, jakby po prostu narysować na tym nasze drzewka. Dobrze, ale kolejną rzeczą, no, są te drzewka, ale w zasadzie trzeba jeszcze pomiędzy nimi kolizję ustawić, co nie? Bo inaczej będzie trochę dosyć ciężkie w czymkolwiek, więc odpalamy sobie teraz nasz tile set, no i teraz sobie ustawiamy po prostu, gdzie ma to z nami kolidować. Możemy się posłużyć takim otóż narzędziem, jeżeli go klikniemy, ustawi nam się od razu. Od razu mówię, że nie zamalowywuję tutaj otóż takich pni, ponieważ chcę, żeby gracz mógł jakby na nie wchodzić połową ciała, żeby to wyglądało dosyć naturalnie. W następnych odcinkach zobaczycie, o co mi dokładnie chodzi. Sądzę, że zrozumiecie moją decyzję. Dobrze, jak już to wszystko ustawiliśmy sobie, no to teraz klikamy Ctrl S. No i tak samo, jakbyście nie wiedzieli, to jest edytor kolizji kafelka, czyli Ctrl Shift O. Teraz możemy sobie wejść na naszą mapę i ją po prostu zapisać, Ctrl S. Możemy kliknąć w zasadzie ten właśnie Ctrl S, no i możemy zapisać w naszym ogólnie folderze Assets. Pod jaką nazwą chcemy, my w tym przypadku wybierzemy po prostu map, klikamy zapisz. No i takim oto sposobem, jak przeniesiemy się teraz do IntelliJ'a, możecie zauważyć, że mamy tutaj jakby nasz asset z naszymi zdjęciami.
Mamy oczywiście nasz tileset, gdzie mamy wszystkie jakby kafelki. Mamy oczywiście naszą mapę. No i z nich będziemy korzystać w następnym odcinku, gdzie ja będę pokazywać, jak spreparować mapę, żeby była poprawnie wyświetlana, żeby ogólnie posiadała coś takiego jak kolizję, no i wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Więc tak w zasadzie patrząc, no to tyle na ten odcinek. Pamiętajcie, że link do kodu oraz wszystkich tych assetów, które tutaj są, macie w opisie. A ja nie będę już przedłużać, więc się będę z wami żegnać i cześć!